Siema, jestem Marek. Witam Was w najbardziej prestiżowym wjeździe na chatę. I jedynym takim, bo już więcej nie będzie. Zapraszam do oglądania. Dobra, więc zacznijmy od mojej prestiżowej kuchni. Oczywiście widzimy tutaj świecące się lampy LEDowe. W tym miejscu ładuje się mój iPhone osiem. Tutaj szklanki. Niestety nie posiadam niczego do picia whisky, ponieważ aktualnie jest w zmywarce. Tutaj znajdziemy lampki w przypadku, kiedy zaprosiłbym jakąś dziewczynę. Jeżeli chodzi o dekorację, to staram się być skromny w tej kwestii. Widzimy tutaj podkładki, miskę oraz coś na wzór Rolexa. Można także zauważyć tutaj lampy, które do niczego nie są mi potrzebne, ale były drogie. Zapomniałbym jeszcze o tym, co mi się w sumie najbardziej przydaje. Pałeczki, których też niekiedy używam. Oraz także takie akcesoria. Posiadam także płytę indukcyjną, bo przecież nie używałbym tradycyjnych kuchenek. Tutaj jest mój salon. Spędzam tu swój wolny czas. Kolejne ozdoby, czyli obrazy, które oczywiście kupowałem w sklepie z ozdobami i były najdroższe, dlatego je wziąłem. Oczywiście nie mógłbym posiadać zwykłych ścian pomalowanych farbą, chociaż niektóre takie są, ale na przykład na tej posiadam coś na wzór tapety. Kolejnym pomieszczeniem jest sypialnia. Nie jest spora, ale praktyczna. Znajdują się tutaj szafki, lustro, drugie lustro, kołdra, wysokiej jakości materac, poduszki, lampy. Tutaj jeszcze jest oświetlenie. Mój Rolex odmierza czas na odpoczynek. Teraz zabiorę Was do mojej drugiej rezydencji.